Elo, elo, ziomeczki, ja jestem Joker i jest wielka gra, więc specjalnie na tą okazję mam tyle bilecików. No i postaramy się jak najwięcej skrzynek. Dobra, Barley, też Barley jest wielkim, więc nie wiem, czy będzie prosto, czy będzie trudno. No bo jeszcze z Barleyem wielki grze nie walczyłem. Dobra. Ma mało życia, jak na wielkiego zadymiarza, ale ma dużo ataku, więc może być ciężko, ale nie musi. Ja go nie trafiam. No gdzie ja strzelam? Ja go w ogóle nie trafiam. Kurczę. No, więc gram z Rico, no bo na Rico fajnie się tu gra, no bo on jest zasięgowy i nie trzeba blisko podchodzić. Ale dobra. Kurde. Czy ja użyłam ulta? Nie, użyłam. Dobrze. Dobra. O nie, mamy awka. I znowu zginąłem. I tak... No, troszkę szybko się z nim rozprawimy, ale... Kurde, nie trafiłem! Nie! Dobra. Elo. Znowu nie trafiłem. Ja mam zeza jakiegoś. Albo tylko wciskam autoatak. To też jest prawdopodobne. Ale dobra. I będzie no jest ciężko, ciężko jest. Au! No jak no? Nie, naprawdę będzie ciężko. Bo tym ultem on zagradza drogę i nie da się nic zrobić. Dobra, moja szansa. Jej! I ile? O, 40 poziom.
To 3 skrzynki? Kurde, bym miał pomnażacz żetonów. To by był 6 skrzynek. Ajajaj. Dobra. Teraz mogę najwyżej 15, więc... Ale tym razem se zagram bólem. Bo mogę gościa zraszować. Proszę, żeby to był jakiś słaby, żeby nie było problemów. I nie widziałem, bo miałem lekkie opóźnienie. O! Ajajaj, to może być ciężkie. Ona ma bardzo mało życia, ale... Nie... Ale będzie naprawdę trudno, no bo... No bo nie musi... No bo ona może kilka... Jak trafi, to może kilka ludzi naraz. Pajak się ze mną bawi w kotka i myszkę. Jeszcze jej te działko. Dobra, mój czas. Jak z takim typem grać? Dobra. Tak w minutę te słabo, słabo. Ale no... Aj, au, au. Dobra, po prostu trzeba ją okrążyć. Dobra. Dobra, mogę jakby co raszować, więc rush. Aha, no to by jeszcze tą jedną, to by było dobrze. No, ona ciągle jakieś działka postawia. Dobra, rozwalone. Nie, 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 to nie będzie ten mecz. No bo już w 2 minuty tak no słabo, słabo, nie. To będzie słaby. Dobra, dobra, wielki atak. Bum, dobra. Oj, oj, oj. Dlaczego on nie... Sprytny. Tylko tam się czai, żebyśmy mieli długą drogę do niej. Nie idzie tak, że by do respa, a żeby nas tylko se tu stoi i czeka. Dobra taktyka, ale... Dobra.
Kurczę. Abym podraszował. Tak ładnie. Ale się nie udało. W 3 minuty jeszcze użyłem 15 bilecików. Więc dobra. Dobra, koniec. Nie no. Dobra. Dobra. Jej. Ale w 3 minuty to tak słabo. Nie no, dwie skrzynki, więc nie tak. Dwie skrzynki, teraz mam 6. Jeszcze dwa bileciki, więc tym razem co wezmę? <laughs> Mortisa nie. Rico nie. Broka. Dobra. Tym razem se wezmę Broka. Może kogoś innego. Ja jestem wielkim zadymiarzem, więc dobra. Pierwsza gra wielkim zadymiarzem. Kurczę, dobrze. Dobra, dobra. Bym wziął na przykład... I ciekawe jakby to było, bym zagrał Mortisem. Ej, Mortisem to by się mogło udać. Ajajaj, jak mnie klepią. No! No! Dobrze. Chociaż tyle. Pa, jakie działka tu robią. O, dwóch naraz. Aj. Zostaw mnie, działko. Kurde. A, nie. Au. Au. Działko mnie bije. Au, dobra, rozwalić to działko, bo mnie wnerwia. Nie. Nara, działko. Nie, no tak blisko do zniszczenia działka. Ała. Ale mnie niszczą. Nie, no ale na pierwszy raz chyba nie idzie mi aż tak źle.
O, Mortisem by się grało. No ale nie wiem, czy Mortisem aż tak super. Bo bym musiał się zbliżyć, ale... Dobra. Kurde, prawie ją zabiłem. Dobra, po prostu muszę się trzymać od nich z daleka. Au, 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 au. Zostawcie mnie! Dobra, 2 minuty będzie. 2 minuty, więc... Piszcie w komentarzu. O! Jest 42. Dobra. Więc 6 skrzyneczek. Więc otworzę. Albo... Dobra, otworzę sobie. I... Nic. I... Nic. Dobra. I... U. Penni! Jej, mam Penni. Dobra, już jestem zadowolony. Dobra. O, 3 bileciki. To jeszcze mogę sobie pograć. Ale... No, jeszcze se pogram. No, ale już jestem zadowolony. Nie wziąłem Broka. Nie. Dobra, Brok. Ale jak... Dobra. Ale bym drugim razem był wielkim zadymiarzem, ale Mortisem to by się fajnie grało. O! Myślę, że to będzie dobrze, no bo... No bo... Nie wiem, no. Brock na Jessie? Ty myślę, że dobrze. Oh no. Dobra. Au. To jest najgorsze w Jessie. Że może kilka rzeczy naraz. Dobrze. Aj. Dobra. O Jezu, ja ciągle umieram. Ale... Dobra.
Dobrze. Nie, ale co odcinek zdobywam postać. Dobra. I teraz mogę rakietkami, ultem. By się było w tym kącie, to by było... Czy ona jest w tym kącie? Nie. Aj, nie! Nie no, nie jest tak źle. Tak. Dobra, rozwalone działko. Nie, ale ona będzie tak postawiać i postawiać to działko aż... No, właśnie. Ale jestem już zadowolony. No, więc następny odcinek będziemy testować Penni albo Bibi. Też Bibi już grałem, testowałem se. No, ale to będzie testowania Penni, ale też będę se grał Bibi. O nie, tak mało jej zostało. Dobra, jest 3 minuty. I dlaczego je... Dobrze. No. Dobra, ile dostanę? 42. No. Dobra, więc jedną rundkę se zagram. Penni. Nie. Dobra, na solo. Jedną rundkę i zakończę ten odcinek. Let's go! Aj. Dobra. Życie nie ma za dużo. No. Tak. Ała, ała, ała. Dobra, nie! Głowa mnie tu rozprasza, bo jest obok i... Coś jest?
Jest.
Dobra, więc pa, pa!
The mic jest.